Baronski, kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem recenzja kontrolera, a właściwie kontrolerów Hori Split Pad Pro, które jak widzicie są przeznaczone do tego, żeby podłączyć je do Switcha i używać ich w formie przenośnej. To nie są kontrolery, których można używać oddzielnie, czyli nie zrobicie z nich standardowego kontrolera, którego będziecie trzymać sobie w dłoniach, bo tak się nie da zwyczajnie. To, to jest wybitnie sprzęt przeznaczony do przenośnego grania. No i pod tym kątem ja też go kupowałem. Jeśli chodzi o cenę, mnie się udało go kupić za około sto pięćdziesiąt złotych. Standardowa cena tego kontrolera to jest około sto osiemdziesiąt dwieście. Myślę, że w takiej cenie standardowo on chodzi. Jak widzicie, u mnie jest to motyw z The Legend of Zelda Breath of the Wild. Myślę, że całkiem nieźle to się prezentuje. Natomiast przede wszystkim postaram się Wam odpowiedzieć na pytanie, czy kontrolerów używa się wygodniej niż te standardowe Joy-Cony, no bo każdy, kto używał Switcha z Joy-Conami i pograł chociażby z godzinę w trybie przenośnym, pewnie doskonale sobie zdaje sprawę z tego, że to nie jest najbardziej komfortowe rozwiązanie i zwyczajnie potrafią po tym wszystkim boleć dłonie. No więc czy te kontrolery od Hori są warte zakupu, czy są warte swej ceny? Na samym wstępie już Wam muszę powiedzieć, że są, natomiast mają kilka minusów, o których też Wam postaram się powiedzieć, także zapraszam do obejrzenia pełnej recenzji. Na samym wstępie przyjrzyjmy się może wykonaniu. Jak sami tutaj widzicie, one są naprawdę nieźle wykonane. Nadruki są też niczego sobie, naprawdę może to się podobać. I oczywiście na samym wstępie zwracają uwagę przyciski. One są większe niż w standardowych Joy-Conach i podobnie zresztą gałki analogowe są większe i już na samym wejściu wydają się wygodniejsze. To, co niestety muszę skrytykować, to to, że te malutkie przyciski, one są gumowe. Nie wiem, czy to zobaczycie tutaj na ekranie swoim, natomiast są gumowe w porównaniu oczywiście z tymi innymi, które są plastikowe. Od razu to się rzuca w oczy. I zobaczcie, że ja teraz na przykład wyjąłem ten kontroler na chwilę po wyjęciu z pudełka i już te przyciski wydają się, jakby były brudne. I niestety to jest moim zdaniem jakaś forma minusa, dlatego że od razu rysuje się mi tutaj scenariusz taki, że te przyciski mogą się z czasem ścierać zwyczajnie, chociaż oczywiście nie są to najbardziej używane tutaj przyciski w całym kontrolerze, natomiast nie wiem, dlaczego tego typu rozwiązanie Hori nam tutaj zaproponowało. Jeśli chodzi o tył, jest tutaj bardzo duża wygoda. Są też takie przyciski dodatkowe, których nie mieliśmy na Joy-Conach, pod które można przypisać dodatkowe funkcje tym przyciskiem Assign, który tutaj widzimy z przodu, czyli da się zrobić coś takiego, że jeśli chcielibyście na przykład przycisku Y, Y, przepraszam, używać z tyłu tym przyciskiem, no to możecie to zrobić właśnie przypisując sobie ten tylny przycisk do jakiejś funkcji. No minusem jest to, że na przykład nie da się do tego przycisku przypisać z tego drugiego kontrolera czegoś, z tej drugiej części, więc trzeba sobie z tym jakoś radzić, natomiast tak czy inaczej pewnie nie jest to jakaś mega ważna funkcja. Najważniejsze jest to, że te kontrolery świetnie leżą w dłoni. Ja Wam za chwilę postaram się jeszcze też je pokazać, jak to wygląda po podłączeniu do konsoli i możecie mi wierzyć, że jeśli chodzi o ergonomię, jest zdecydowanie, ale naprawdę zdecydowanie lepiej niż w przypadku standardowych Joy-Conów. W Joy-Conach oczywiście mamy do czynienia z pewnego rodzaju kompromisem, no bo prawda jest taka, że Nintendo chciało zrobić te kontrolery stosunkowo małe, żeby ta, ten cały sprzęt był dalej przenośny i tak dalej. Natomiast jeśli ktoś chciałby mieć wygodę, no to zobaczcie, jak to wygląda właśnie w formie już podłączonej. Co prawda sama konsola jest przez to większa, no co nieuniknione, natomiast przede wszystkim jest zdecydowanie wygodniejsza w trzymaniu i możecie mi wierzyć, że ja już sobie pograłem przez wiele, wiele godzin i zwyczajnie dłonie się nie męczą po jakimś czasie. Przyciski naprawdę świetnie klikają, jeśli chodzi o gałki, są one zdecydowanie lepsze niż te znane z Joy-Conów, także pod kątem ergonomii zdecydowanie wypada mi ten kontroler tylko i wyłącznie pochwalić. Jeśli chodzi o dodatkowe przyciski, bo mamy tutaj to Assign oraz Turbo. Assign już Wam mówiłem, że pozwala przypisać któryś z tych przycisków do tego tylnego bumpera. Natomiast jeśli chodzi o Turbo, no to oczywiście on ma funkcje takie, że umożliwia nam przypisanie na przykład pod jeden z przycisków tego, żeby on cały czas był uderzany. Oczywiście, że jestem w stanie sobie wyobrazić, jakie jest zastosowanie dla tego typu rzeczy, na przykład w niektórych grach, w których trzeba w cudzysłowie farmić, czyli na przykład trzeba w coś uderzać albo wydobywać coś w jakiejś grze, gdzie na przykład musimy kopać, powiedzmy, no to można zrobić tak, że postać za nas wykona, powiedzmy, pewnego rodzaju czynności, jakby będzie symulowało to, jakbyśmy uderzali cały czas jeden przycisk. Oczywiście niektórzy też powiedzą, że da się to wykorzystać w mordobiciach, no ja szczerze mówiąc zupełnie nigdy z tego nie korzystałem, także pod tym kątem według mnie niespecjalnie. Jeśli chodzi jeszcze o sam kontroler, to zwróćcie uwagę, że tutaj to trochę odstaje wszystko od ekranu. Jest to mały detal, ale myślę, że warto na to zwrócić uwagę. Natomiast jeśli chodzi o całą resztę, przede wszystkim o to, że już nam wreszcie nic tutaj nie lata, nie trzeszczy, a przecież z tym, jeśli chodzi o te podstawowe Joy-Cony, no też bywało różnie. Prawda jest taka, że te szyny z boku, one się po jakimś czasie wyrabiają, albo te szyny, albo te elementy w Joy-Conach. No prawda jest taka, że jeśli długo ich tak w ten sposób używamy, no to w pewnym momencie to już zaczyna chodzić, natomiast tutaj to naprawdę się wszystko stabilnie trzyma i także pod tym kątem jest też zdecydowanie lepiej. No i przede wszystkim krzyżak, który w tym standardowym Joy-Conie no niestety również pozostawiał bardzo dużo do życzenia, dlatego że to nie był standardowy krzyżak, tylko cztery przyciski. No tutaj jest to już zdecydowanie wygodniejsze, także pod kątem ergonomii, jeśli interesowało Was to, czy to jest kontroler, który się wreszcie wygodnie używa w formie przenośnej na Switchu, to tak, potwierdzam, jest bardzo dobrze pod tym kątem. Ma ten Hori Split Pad Pro kilka minusów, o którym Wam muszę wspomnieć, dlatego że przynajmniej widzę tutaj trzy główne. Po pierwsze, nie ma żadnych wibracji, no i niestety trzeba z tym żyć. Prawda jest taka, że jeśli ktoś liczył na te H D Rumble, którymi Nintendo się chwali w niektórych grach, no to czegoś takiego tutaj nie uświadczycie. Moim zdaniem jakiś to minus jest, może nieduży, ale jest. Oprócz tego nie ma, nie wspiera to N F C, czyli nie podłączycie tutaj chociażby figurki Amiibo, byście musieli pewnie odpiąć na chwilę ten kontroler, podłączyć Joy-Cona i w ten sposób sobie sparować figurkę Amiibo.
Natomiast to też jest, myślę, że detal niespecjalnie jakoś bardzo przeszkadzający. No i jeszcze to, o czym Wam wspomniałem na samym początku, czyli nie da się tych kontrolerów wypiąć i traktować ich oddzielnie, jako oddzielny kontroler, czyli one muszą być na stałe podpięte pod Switcha, żeby zwyczajnie działały. Także to tyle, jeśli chodzi o minusy tego Hori Split Pad Pro, natomiast ja mam wrażenie, że tego kontrolera raczej nikt nie kupuje do tego, żeby traktować go jako standardowego pada, tylko właśnie, żeby mieć większą ergonomię w trybie przenośnym. I w takim układzie jest to sprzęt jak najbardziej godny polecenia. Oczywiście jeszcze pamiętajcie o tym, że jeśli sobie zrobicie tego rodzaju Switcha, to nagle opakowania czy też etui, które mieliście do starszego Switcha, no nie będą tutaj pasowały. Jak widzicie, musiałbym kupować pewnie specjalne, oddzielne etui jeszcze do tego Hori Split Pad Pro. Oczywiście można znaleźć tego typu rzeczy chociażby na AliExpress bezproblemowo, natomiast pamiętajcie o tym, no bo nagle się okaże, że część akcesoriów czy też etui do starszego Switcha zwyczajnie tutaj nie będzie pasować. Natomiast czy to jest sprzęt godny polecenia? Według mnie jak najbardziej tak. Jeśli chcecie grać głównie w trybie przenośnym, to moim zdaniem jest to niemalże obowiązkowy zakup. Według mnie to jest jedno, powiedzmy, z dwóch topowych rozwiązań na rynku. Jeszcze jest jeden kontroler, który być może z czasem przetestuję dla Was, natomiast jeśli szukacie czegoś właśnie w cenie w okolicach stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu złotych, zdecydowanie to jest rzecz godna polecenia. I według mnie właśnie ten model, który ja mam, czyli poświęcony The Legend of Zelda z motywem, bardzo fajnie to się wszystko prezentuje. Także czy polecam? Polecam i moja ocena tego sprzętu to będzie osiem i pół na dziesięć. Dlaczego osiem i pół? Między innymi przez te gumowe przyciski. To mi się niestety nie podoba, przez to obniżam pół oczka, natomiast reszta za te nieobecne funkcje. No jednak chciałoby się, żeby tutaj dostać wszystko, natomiast jak widać nie można mieć wszystkiego, ale tak czy inaczej Split Pad Pro to jest rzecz zdecydowanie godna polecenia. Także to tyle ode mnie w tej recenzji. Dajcie znać, co wy myślicie, bo pewnie znajdą się tacy, którzy też, y, użytkują te, y, kontrolery. Być może nie w tym motywie z Zeldy, bo na rynku jest kilka wersji, ale sprzęt ten znalazł naprawdę sporą grupę zwolenników. Także podzielcie się i ze mną, i z innymi widzami swoimi wrażeniami dotyczącymi, y, Split Pad Pro. Natomiast ode mnie to w tyle w tej recenzji. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się.